Czy kiedykolwiek wszedłeś do pomieszczenia i nie rozumiałeś, dlaczego wszystkie spojrzenia skierowały się na jedną osobę, która ledwie się odezwała? Nie była ani najpiękniejsza, ani najbardziej towarzyska. A jednak było w niej coś, obecność, cicha siła, energia, która nie potrzebowała uwagi, po prostu była. Taka atrakcyjność nie wynika z przypadku. Można ją świadomie pielęgnować w milczeniu. I właśnie tego uczyli nas starożytni stoicy. Dziś poznasz 10 cichych nawyków, które czynią człowieka niezwykle atrakcyjnym, zgodnie z zasadami stoicyzmu. To nie wygląd, status ani nauczony urok czynią cię pociągającym. To coś znacznie głębszego, coś, co wypływa z wnętrza, coś, co buduje się każdego dnia, w ciszy, w obecności, w wewnętrznej dyscyplinie. Panowanie nad własnymi reakcjami. Pierwszą rzeczą, która czyni człowieka atrakcyjnym w milczeniu, jest emocjonalna samokontrola. Wyobraź sobie kogoś, kto w obliczu chaosu pozostaje spokojny. Nie dlatego, że tłumi emocje, lecz dlatego, że rozumie, nie kontroluje świata, kontroluje siebie. Seneka pisał, nic nie jest bardziej godne podziwu niż człowiek spokojny w środku burzy. Taki spokój przyciąga. Większość ludzi reaguje impulsywnie, niewielu odpowiada z opanowaniem. Dlatego osoba z wewnętrzną równowagą wyróżnia się nawet w całkowitym milczeniu. Więcej obserwować niż mówić. Epiktet powiedział, mamy dwoje uszu i jedne usta nie bez powodu, aby więcej słuchać niż mówić. Osoby, które słuchają i obserwują, zamiast mówić bez końca, budzą zaufanie i podziw. W świecie pełnym hałasu i powierzchowności milcząca uważność staje się wyjątkowa. Gdy milczysz, widzisz to, czego inni nie dostrzegają. Twoja obecność staje się głębsza, bardziej świadoma, a to czyni cię nie tylko atrakcyjnym, ale prawdziwie obecnym. Mówić rzadziej, ale z intencją. Stoik nie marnuje słów. Wie, że nadmiar słów to często oznaka braku kontroli, natomiast każde słowo wypowiedziane z intencją ma wagę. Marek Aureliusz pisał, niech twoje słowa będą krótkie, ale treściwe. Człowiek, który mówi mało, ale znacząco, przyciąga uwagę. Bo ludzie zaczynają wsłuchiwać się nie tylko w to, co mówi, ale również w to, co pomija milczeniem. Pomagać bez potrzeby uznania. Stoik działa w ciszy. Pomaga, służy, tworzy wartość, ale nie potrzebuje uznania ani poklasku. Jest jak świeca, która oświetla pokój, nie robiąc przy tym hałasu.
Prawdziwa atrakcyjność rodzi się z cichej użyteczności. W świecie, gdzie każdy krzyczy „spójrz, co zrobiłem”, ten, kto po cichu służy, zostaje zapamiętany na długo. Kech. Nie narzekać. Narzekanie to wyraz bezsilności. To wypowiedziana frustracja, bez działania. Stoik wie, albo zmieniam to, co mogę, albo akceptuję to, czego nie mogę zmienić. Ale nie narzekam. Człowiek, który nie narzeka, nawet w trudnych chwilach wyróżnia się, promieniuje siłą. Inni nie potrafią tego nazwać, ale czują ten spokój. I ten spokój przyciąga. 6. Zachować opanowanie w każdej sytuacji. Istnieje szlachetność w kimś, kto nie popada w euforię przy sukcesie, ani nie rozpacza przy porażce. Ten balans, ta wewnętrzna równowaga jest niezwykle pociągająca. Stoik nie pyszni się ani nie rozpacza. On jest, trwa, obserwuje, działa i właśnie to czyni go osobą, na której można polegać. Cisza jego obecności uspokaja wszystkich wokół. Cicha pokora jest coś głęboko atrakcyjnego w osobie, która wie, kim jest, ale nie musi tego udowadniać. Stoik zna swoją wartość, ale nie potrzebuje błyszczeć. Idzie przez życie lekko, choć niesie w sobie głębię. To rzadkość, bo wielu ludzi myli pewność siebie z potrzebą imponowania. Ale najgłębsze wrażenie robi cisza kogoś, kto już wygrał wewnętrzną walkę. Ok. Spójność z własnymi wartościami. Stoik nie zmienia twarzy w zależności od sytuacji. Jest taki sam w ciszy i w działaniu. Ta spójność jest magnetyczna. W świecie pełnym masek autentyczność błyszczy. Nie dlatego, że się narzuca, ale dlatego, że jest prawdziwa. A prawdziwość czuje się natychmiast. Ludzie nie wiedzą, dlaczego ci ufają. Po prostu czują, że mogą 9. Akceptować to, czego nie można zmienić i działać tam, gdzie można. Stoicyzm to sztuka rozróżniania, czego nie kontroluję i co mogę kontrolować. Taka jasność daje siłę. Kto działa tam, gdzie ma wpływ i akceptuje to, czego nie może zmienić, staje się dojrzały. A dojrzałość przyciąga, bo daje poczucie bezpieczeństwa. To człowiek, który nie tonie w iluzjach, lecz staje mocno na ziemi i idzie naprzód. 10. Zachować tajemnicę na koniec. Stoik nie odsłania się całkowicie. Nie musi wszystkiego tłumaczyć. Zostawia w sobie przestrzeń, którą można odkrywać, a tajemnica, gdy łączy się z cnotami, jest głęboko magnetyczna, bo ludzie nie przyciągają się do tego, co łatwe i dostępne.
ale do tego, co skrywa głębie i odsłania się stopniowo. Te 10 nawyków to nie strategie społeczne. To wewnętrzne postawy, które kształtują twoją obecność w świecie. Im ciszej je pielęgnujesz, tym silniejszy wpływ wywierasz. Bez krzyku, bez udowadniania. Po prostu będąc sobą, świadomie i spokojnie. Jeśli chcesz dalej rozwijać swoją wewnętrzną siłę, swoją cichą obecność i żyć w zgodzie z wartościami, subskrybuj ten kanał. Nie uczymy tutaj, jak zaimponować światu. Uczymy, jak wrócić do swojego centrum i pozwolić, by świat sam to poczuł.